No dobra. Okej. Co? Działamy w tym kierunku, kurwa, dalej? No i wszystko w temacie. Mogą mnie teraz oskarżyć, kurwa, wiesz, o co chodzi. Zobacz, zamurowali drzwi, sam widziałeś, Marek, zamurowali drzwi, tak? Marek? Zamurowali drzwi, czy nie? A spał wiadomo wszystko. Dobra, Marek, słuchaj, to wszystko trzeba zwijać. Ja tutaj ja będę się chowam do tylnej kieszeni. Swoją przepustkę będę do woja, jak będę i wszystko w temacie. Do woja będę się chowam. Różaniec tutaj. Czekaj. Różaniec. Tutaj to. A czekaj, dobra. No i wszystko w temacie. Zobacz. Trzy kontenery wyjebali, te duże. Te 6-metrowe, tak? Marek? Jak ci powiedzieli? 6-metrowe? Te większe, tak? No. Zobacz, tutaj jest, ale kurwa, żeby gdzieś się złamał, ale może być w tym. Ty kurwa, ale masz ten? Masz jakbyś, no, jaką mówi? Kurwa, jak będziesz ten, czekaj, czekaj, powiedział, że będziesz. Zobacz, jak z eksmisję to wywaliłem, powiedział, że ty masz lepiej niż ja. Zobacz, jak z eksmisji to wywaliłem. Zobaczcie. To jest eksmisja. Widziałeś, Marek? Widziałeś, Marek, jakby te nowe drzwi? Co wstawili? Co wstawili te nowe drzwi? Marek, widziałeś? To po to, żeby się nie włamać do tych jakbyś tych kazamatów. Bo moje matce powiedzieli, że mieszka nielegalnie. Ale to muszę wszystko przepatrzeć. I wszystko w temacie. Nie jestem, kurwa, jakbyś jakimś, kurwa, tam, wiesz, no.
Krzysztof Wyszyński. Ja wiem, jakby, że będzie na mnie, jakby Pawa dzwoniła, jakby, że ja się nielegalnie dobrałem jakby do swojej własnej korespondencji. Ale to nie jest jakby nielegalne. Do własnej korespondencji jakby idziemy dalej. Na B idziemy. Teraz. Wszystko ponad. To co, idziemy? Marek? Idziemy? Marek? Idź, idź. Wzięliśmy wszystko? Tak, ten śrubokręt. Gdzie ty masz? A nie, tutaj. Ja mam. Marek, zobacz, musiałem swą korespondencję po sobie wyłudzić, po sobie swą korespondencję. Ty, dałem ci? Idziemy, idziemy, jedziemy, czy idziemy, czy co? Widziałeś to? Te nowe drzwi widziałeś, czy nie? Marek, widziałeś, czy nie? O, to. Jezu.
Nagrywa to, nagrywa co? I bardzo dobrze. O kurwa. Mhm. Mod wygrywa swoją korespondencję, czy nie?
Mhm.
A może tak zrobi, powinien zrobić ludowy, wiesz, o co chodzi, Marek. O. O. Wiesz, o